Z okazji dzisiejszego święta dziękujemy Wam, drodzy nauczyciele, za poświęcenie, czas i cierpliwość, za cały ogrom przekazywanej wiedzy, pomocne dłonie i za gorące serca. Pięknie napisał Cyprian Kamil Norwid: wszystko co wielkie, jest wielkie przez serce. Swoją wdzięczność za trud włożony w nasze wychowanie, za dar nauki, cierpliwe, wspaniałe przewodnictwo na trudnej drodze zdobywania wiedzy pragniemy wyrazić poprzez program artystyczny, w którym zaprezentujemy Państwu wspomnienia uczniów i nauczycieli.
Uczenie jest niekończącą się podróżą. Uczyć to znaczy mieć wpływ na życie wielu i pomagać w wyciąganiu wniosków z życiowych lekcji. Ale uczyć dobrze znaczy umieć wnieść odmianę do życia wszystkich, z którymi się człowiek styka. Uczyć to znaczy być rodzicem, opiekunem, przyjacielem, spowiednikiem, wsparciem, przewodnikiem, mistrzem. Uczyć to znaczy być czułym, kochającym, silnym, szczodrym dla tych, którzy na tobie polegają, zachęcać i chwalić. Ale uczyć dobrze to znaczy wierzyć w to, czego się uczy i w tych, których się uczy. Nauczyciel przez lata dochodzi do opanowania wszystkich tych umiejętności. Ale ci, którzy uczą dobrze, wiedzą, że w podróży przez życie jest więcej rzeczy do poznania i nigdy nie wahają się, by je poznać.
Dobry wychowawca, który nie wtłacza, a wyzwala, nie ciągnie, a wznosi, nie ugniata, a kształtuje, nie dyktuje, a uczy, nie żąda, a zapytuje. Przeżyje wraz z dziećmi wiele natchnionych chwil. Nie takie ważne, żeby człowiek dużo wiedział, ale żeby dobrze wiedział. Nie żeby umiał na pamięć, a żeby rozumiał. Nie żeby go wszystko troszkę obchodziło, a żeby go coś naprawdę zajmowało.
A kiedy minie czas, a kiedy minie czas i miną lata, i nie wiem, ile lat upłynie nawet, gdy przyjdzie rozwiązać trudną sprawę, wrócą do nas słowa spośród ławek. A jeśli sami staniemy w środku klasy i kiedy pierwszy zrobimy ręką znak, przypomnimy sobie tamte szkolne czasy i to, że właśnie tę literę trzeba pisać tak. A kiedy staniemy u rozstajnych dróg i ciężko nam będzie w niejednej chwili, zrozumiemy, że trzeba spłacić wielki dług i wytrwamy, jak ci, co kiedyś nas uczyli.
Zawód nauczyciela wymaga wielkiej odpowiedzialności i życiowej mądrości. Trudno być wielkim nauczycielem na co dzień. Taki nauczyciel jest pokorny, cierpliwy, uczy się od swoich uczniów i ma duże oczekiwania względem swoich wychowanków.
Pan od przyrody. Nie mogę przypomnieć sobie jego twarzy. Stawał wysoko nade mną, na długich, rozstawionych nogach. Widziałam złoty łańcuszek, popielaty surdut i chudą szyję, do której przyszpilony był nieżywy krawat. On pierwszy pokazał nam nogę zdechłej żaby, która dotykana igłą gwałtownie się kurczy. Kiedy na leśnej ścieżce spotykam żuka, który gramoli się na kopiec piasku, podchodzę, trzaskam nogami i mówię: Dzień dobry, panie profesorze, pozwoli pan, że mu pomogę. Przenoszę go delikatnie i długo za nim patrzę, aż ginie w ciemnym pokoju profesorskim na końcu korytarza liści.
Nauczyciel mozolnie pomaga w zdobywaniu wiedzy. Dzięki niemu nieobecne są nam tajemnice tego świata. Matematyczne labirynty są do rozwiązania, a wzory chemiczne czytelne. Nauczyciele wzbogacają nasz język, dbając o prawidłową i piękną polszczyznę. Zaznajamiają nas z pięknem naszej okolicy i naszego kraju. Dzięki nim poznajemy podwaliny naszej historii i kultury.
Jego lekcje to dopiero była przygoda. Nie była to taka zwykła lekcja, ale lekcja, która rozbudzała nasze wyobraźnię. Podziwiam go za jego rozległą wiedzę, słuchanie go sprawiało mi przyjemność. Wiem, że będzie trudno znaleźć takiego samego.
To jej zasługa, że umiemy odróżniać dobro od zła. Poprawnie potrafimy posługiwać się językiem ojczystym. Teraz rozumiem, że gdy ma się wymagających nauczycieli, można się więcej nauczyć. Wielu naszych dorosłych koleżanek i kolegów dopiero po czasie docenia trud nauczycieli włożony przez lat w ich wychowywanie. My powinniśmy już teraz doceniać wartość pracy wszystkich nauczycieli i starać się jak najwięcej skorzystać z tego, co nam przekazują. Nauczyciele ze swoimi słowami mądrości budzą tego ducha w nas wszystkich i prowadzą nas po ścieżkach życia.
Nie co dzień spotyka się tak fascynujących nauczycieli jak swoich rodziców.
To dzięki pani umiem się odnaleźć.
Widać było, że jej na mnie zależy.
Pomogła mi się otworzyć. Dzięki niej zrozumiałem również bardzo ważną rzecz. Nawet jeśli wszyscy patrzą na ciebie z góry, zawsze znajdzie się osoba, która zobaczy w tobie coś wyjątkowego.
Myślę, że każdy ma swojego nauczyciela, takiego, którego szanuje, który na zawsze pozostanie głęboko w zakamarkach jego pamięci. Dla uczniów tej samej klasy mogą być to zupełnie różni nauczyciele.
Mądrzy nauczyciele potrafią przekonać swoich uczniów, że nauka nie jest narzuconym ciężarem ani ograniczeniem swobody, lecz fascynującą przygodą i kluczem do wartości, większej niż dotąd doświadczyli, co potwierdzą słowa.
Wszystkie doświadczenia zebrane w całość pozwalają mi na koniec każdego roku szkolnego z dumą powtarzać. Nie ma piękniejszego zawodu od nauczyciela i nigdy nie podpiszę się pod tymi wiecznie narzekającymi dorosłymi.
Dzisiaj dzieci to, dzisiaj młodzież to. Doświadczam i widzę, że często porażkę da się przekuć w sukces, a uśmiech dziecka to najpiękniejsza nagrodzie, nagroda w zawodzie nauczyciela. Pozwolę sobie na skromne zestawienie niektórych nauczycielskich konkluzji. Otóż sukces to zaufanie dziecka, nagroda, jego uśmiech, porażka, smutek i łzy.
W moim miejscu pracy, w szkole, przeżywam tyle pięknych i radosnych chwil. Szkoła, a w niej dzieci to najcudowniejszy akumulator radości.
Wybór tego zawodu to nie przypadek, to decyzja świadoma, podbudowana wyidealizowanym może pragnieniem przekazywania uczniom wartości, które sama zyskałam kiedyś jako uczennica.
Nie masz w planach wielkich zmian, czekasz na bezchmurne niebo. A jak się lubi, co się ma, cieplejszy wieje wiatr, życie ma lepszy smak. Łykaj, zdobywaj, zaginaj czas. Żyj. Nie bój się, bo wielkie oczy ma ten strach. To tylko złudzenie, więc uwierz w siebie, tak pokonasz lęk. To, co chcesz tu i teraz, dzieje się. Śmiało płyń pod prąd, na nieodkryty ląd. Gdy rysujesz życia plan, niesiesz ciężar swoich strat. Czasem trzeba tylko chcieć, musisz przełamać się, nie warto w miejscu stać. Dotykaj, zdobywaj, zaginaj czas. Żyj. Nie bój się, bo wielkie oczy ma ten strach. To tylko złudzenie, więc uwierz w siebie, tak pokonasz lęk. To, co chcesz I teraz dzieje się. Śmiało płyń pod prąd, na nieodkryty ląd.
Już od niepamiętnych czasów dzień czternastego października obchodzimy jako Dzień Edukacji Narodowej, znany również nieoficjalnie jako Dzień Nauczyciela. Eleganckie stroje uczniów i nauczycieli, kwiaty i życzenia powodują, że święto to upływa pod znakiem radości i w ciepłej atmosferze. Ale czy zastanawialiście się, drodzy Państwo, kim tak naprawdę jest osoba, która posiada nadludzką moc uciszenia w ciągu sekundy trzydziestki rozbrykanych uczniów?
Wśród naszych kochanych pedagogów występuje wiele malowniczych typów, bez których szkoła straciłaby bardzo wiele na swojej atrakcyjności. Dziś zdarza się niepowtarzalna okazja do zaprezentowania najbardziej charakterystycznych osobowości. Oczywiście wszelkie podobieństwo do osób powszechnie znanych jest jak najbardziej przypadkowe.
Typ pierwszy. Anioł. Jest cierpliwy. Nie podnosi głosu i często się uśmiecha, co sprawia, iż uczniowie sądzą, że wejście mu na głowę nie będzie przedstawiało większych trudności. Ale uwaga, ten sam anioł spokojnie i bez nerwów może zakomunikować ci, że właśnie dostałeś jedynkę lub naganę. Zrobi to jednak w sposób tak uprzejmy, że nawet nie będziesz mieć do niego pretensji. Co więcej, mniej odporni na jego wpływ uczniowie mogą nawet uznać, że wstawienie im jedynki to ich wina i zaczną się uczyć.
Typ drugi. Luzak. Luzak ubiera się zgodnie z najnowszymi trendami w modzie. Na szkolnych dyskotekach tańczy do upadłego i ogólnie rzecz biorąc lubi przebywać z uczniami. Niestety, jego zachowanie w czasie lekcji dla szkolnej braci jest bardzo stresujące. Najpierw powie coś zabawnego, wprowadzi w miły nastrój, a kiedy wszyscy są przekonani, że nic złego już się nie wydarzy, Luzak zaczyna pytać albo zapowiada sprawdzian i robi to śmiertelnie poważnie. Pomimo tego Luzak jest ogólnie lubiany, bo jak tu nie lubić kogoś, kto nas lubi?
Typ trzeci. Służbista.
Zawsze elegancki, punktualny i dobrze zorganizowany. Ma doskonały wzrok i słuch, więc na lekcji nie ma szans na podpowiadanie i ściąganie, czym doprowadza uczniów do rozpaczy, bo jak wiadomo, dla wielu z nas nie ma nic gorszego od systematycznej nauki. Co gorsza, ma swój własny zeszyt z notatkami, więc nie można mu wmówić, że nic nie było zadane. Jego wielką zaletą jest to, że jeśli coś obiecuje, zawsze dotrzymuje słowa. Niestety, dotyczy to również klasówek.
Typ czwarty. Aktywista. Wybiera on swobodne stroje, nie krępujące ruchu, co ułatwia mu szybkie przemieszczanie się po szkolnych korytarzach. Można go rozpoznać po charakterystycznym, lekko nieprzytomnym spojrzeniu, które mówi nam, że aktywista ma wiele spraw na głowie, ale i on bywa niebezpieczny, bo podczas przerw w sposób najbardziej nieoczekiwany pojawia się w różnych miejscach i wyłapuje szalejącą w najlepsze prać szkolną. Jest przez nas lubiany za pomysłowość i urozmaicenia życia szkoły.
Typ piąty. Sceptyk. Typ ten, jako osoba podchodząca do życia z dużą dozą rezerwy, wybiera stroje w ciemnych kolorach i klasyczne w kroju. Z ogromną rezerwą podchodzi przede wszystkim do poziomu wiedzy uczniów, więc chcąc się upewnić, jak wiele umie wywołany do odpowiedzi, magluje go choćby i całą lekcję. Zdobyta u niego piątka lub czwórka jest powodem do dumy, a ktoś, kto taką ocenę otrzymał, cieszy się szacunkiem i uznaniem kolegów. Sceptyk, zajęty maglowaniem, nie ma czasu na pogaduszki z uczniami, ale z racji tego, że zawsze traktuje ich poważnie, zaskarbił sobie ich szacunek i sympatię.
Przedstawiliśmy już wszystkie typy nauczycieli, ale co z uczniami? Teraz czas na nich.
Odpisywacz zaciekły. Można się na niego natknąć przed lekcjami lub na przerwach. Jest to typ wyjątkowo przebiegły, sprytny, ale też ostro zwalczany przez nauczycieli. Należy więc do gatunków zagrożonych.
Męczennik lekcyjny, typ najbardziej rozpowszechniony w klasach starszych. Łatwo go rozpoznać po znudzonej minie. Taki nigdy się nie cieszy z tego, że jest na lekcji, wręcz przeciwnie. Każda lekcja to pasmo udręk.
Obgryzacz zaciekły. Typ bardzo pospolity, znamy wiele jego podgatunków. Klasyfikowany w zależności od tego, co obgryza. Taki, gdy zje już śniadanie, zaczyna obgryzać byle co. Kredkę, długopis, ołówek. Obgryzie byle co.
Bujak pospolity.
Łatwo go rozpoznać po charakterystycznym sposobie siedzenia, polegającym na utrzymywaniu równowagi jedynie na dwóch nogach krzesła. Ujawnia tu się tęsknota za kołysaniem mamusi. No proszę, a ten cały czas się buja.
Pracuś szlachetny. Proszę Państwa, oto ulubiony typ w szkole. Proszę spojrzeć na jego nieskazitelny wygląd, nienaganny strój, gładko zaczesane włosy, wreszcie wyprostowaną sylwetkę i wzorową postawę uczniowską. Nie muszę chyba dodawać, że typ ten objęty jest całkowitą ochroną, a jego uszkodzenie podlega surowej karze. Zaśmiecacz haniebny. Za to ten gatunek do rzadkości nie należy. Ślady jego pobytu zawsze są widoczne, a to jakiś papierek niewinnie upuszczony na ziemię, a to popchnięta w kąt butelka po soczku, a to jakiś ogryzek zostawiony pod ławką celem jej ugryzienia. Typ szczególnie znienawidzony przez panie woźne.
Strachlak nauczycielski. Uczeń, który boi się wszystkich nauczycieli, nawet takich, który by muchy nie skrzywdzili. A co dopiero takiego strachlaka? Jest to ponadto typ wymagający, bo iluż nauczycieli spędziło bezsennych nocy na analizowaniu takiego przypadku. Wredniak rzadki. O, na takiego się natknąć to jest pech. Proszę sobie wyobrazić ucznia, który nie kłania się nauczycielom. To właśnie wredniak. Na szczęście rzadki. Gdy takiego spotkamy na ulicy, bądźmy pewni, będzie udawał, że się nie znamy. Czy myślicie, że to już cały atlas grzybów? Nie, przepraszam, uczniów. Na pewno nie. Niektóre typy nie doczekały się jeszcze naukowego omówienia. Wystarczy wspomnieć chociaż o upiorku nauczycielskim, ziewaczu przeciągłym, beksie utrapionej czy chichotku dwulicowym. Ale to osobny temat na całą encyklopedię typów uczniowskich. Ja sama, ja sama nadal będę prowadzić badania, a ich rezultaty poznacie niebawem.
Iść, ciągle iść w stronę słońca, w stronę słońca, aż do horyzontu kres. Iść, ciągle iść, tak bez końca. Witać jeden właśnie dzień. Wciąż witać go, jak nadziei dobry znak. Z Tą, z jaką pierwszą jasność odśpiewuje dach. Iść, ciągle iść w tej podróży, którą ludzie prozaicznie życiem zwą. Iść, ciągle iść, jak najdłużej. Za plecami mieć nadciągającą noc. Z najprostszych słów swój poranny składać wiersz. W kolorach dwóch raz zobaczyć to, co niewidzialne jest.
Drodzy nauczyciele, życzymy Wam radości ziewu, wytrwałości oczekiwania i najpiękniejszych zbiorów tam, gdzie codziennie zostawiacie swoje serce, swój umysł i swoje siły. Życzymy niepokoju, który nie pozwala trwać bezczynnie, szerokiego spojrzenia, które pomaga dostrzegać prawdy ukryte. Takiej radości, przy której smutek zamiera, a pragnień tak czystych, że od nich niebo błękitnieje. Życzymy jasnych dni i ładu w duszy, prostej ścieżki w gąszczu niecodzienności. Dziękujemy za uwagę.
W imieniu dyrektora, całej kadry kierowniczej, wszystkich nauczycieli, pracowników dziękujemy Wam za te życzenia oraz tutaj pani Joannie Kamińskiej, pani Ewelinie Domżalskiej, że to przedstawienie, ta inscenizacja była przygotowana pod ich okiem. Bardzo Wam dziękujemy. No, będziemy się starali wpisać w jakieś tutaj postać któregoś z nauczycieli. Widzę, że pan tutaj Jacek już się wpisał pewnie w jakąś <laughs> postać. Także bardzo Wam dziękujemy. No i zapraszam na lekcję. Dziękuję.